Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego cyklu W Kaliszu się dzieje, a dzieje się bardzo dużo dla pszczół, o czym porozmawiamy z moim i Państwa gościem, którym jest Szymon Wdowczyk, dyrektor Departamentu Rolnictwa i Rozwoju Wsi Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego w Poznaniu.
Tak.
Witam.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie Szymonie, zacznijmy może najpierw jednak od tego, jak to jest. Czy z Poznania widać Kalisz, czy nie widać tego naszego miasta z perspektywy stolicy województwa?
Szanowni Państwo, ja akurat Kalisz widzę bardzo dobrze, bo jestem kaliszaninem z krwi i kości, stąd pochodzę, tutaj mieszkam. Do Poznania dojeżdżam, każdego dnia przemierzam ten odcinek w jedną i w drugą stronę. Rano jadę, wracam wieczorem i bardzo dobrze widzę Kalisz, staram się robić jak najwięcej dla rozwoju Kalisza i tego regionu właśnie z perspektywy Poznania.
No właśnie, a spotykamy się przy rzece też nieprzypadkowo, przy rzece Prośnie i na tle naszego pięknego kaliskiego teatru, bowiem pana aktywność skupia się nie tylko na rolnictwie, nie tylko na rozwoju wsi, ale też na działaniach związanych z gospodarką wodną. Czy mógłby pan troszeczkę też opowiedzieć o tym, czym pan się w tej swojej działalności zajmuje, właśnie w trosce o gospodarkę wodną w naszej części Wielkopolski?
Jasne. Ja w Urzędzie Marszałkowskim nadzoruję tematy gospodarki wodnej. Tak jest od 4 lat. Te kompetencje zostały nam ograniczone przez poprzedni rząd, natomiast część nam została, ale mamy też swoje pomysły, swoje inicjatywy. I tak na przykład jako członek zespołu Międzynarodowej Drogi Wodnej E70 dużo działamy w zakresie przywrócenia rzeki właśnie między innymi Noteci ludziom, mieszkańcom w zakresie turystycznym, krajobrazowym, ale co ważne, ta inicjatywa wychodzi od samorządów. Od samorządów lokalnych, którzy szukają pomysłów, szukają tych inicjatyw, przychodzą do mnie, do urzędu, do pana marszałka i proszą, żeby takie środki się znalazły. Składają dobre projekty. My takie projekty też staramy się pomóc przygotować i takie środki są i dzięki temu powstają między innymi bulwary, powstają ścieżki rowerowe wzdłuż tych rzek, oświetlenie. No i ta rzeka może służyć mieszkańcom.
A jaki jest pomysł na Prosnę?
No właśnie, pomysł jest, działania są możliwe, natomiast ta inicjatywa, która wychodzi z innych miast, niestety muszę to powiedzieć trochę z przykrością i żalem jako kaliszanin, nie wychodzi stąd, nie wychodzi z miasta. Dlatego No też mój pomysł na to jest taki, żeby to miasto, Rada Miasta, władze miasta inicjowało te wszystkie działania, żeby złożyło taki dobry projekt, częściowo finansowany ze swoich środków, częściowo finansowany ze środków samorządu województwa, ale także środków unijnych, żeby można było zrobić bulwary, żeby można było te ścieżki rowerowe wokół tej rzeki stworzyć, ale nie tylko. To jest także pogłębianie tej rzeki, to jest przede wszystkim oczyszczenie rzeki, bo ona wygląda no niestety w sposób, który nas nie zadowala. Ja przynajmniej ze swoimi dziećmi nad tą rzeką nie mogę wypoczywać, a chciałbym, nie tylko ja, ale także inni mieszkańcy naszego miasta. I to jest pomysł, żeby tą rzekę zagospodarować, stworzyć plażę miejską z prawdziwego zdarzenia, żeby służyła odpoczynku jako idealne miejsce do tego, kiedy w upalny dzień można nad tą rzeką się schronić i schłodzić także od tego właśnie upału, od tego gorąca.
Drugim tematem, jaki chcielibyśmy poruszyć z naszym gościem, Szymonem Wdowczykiem z Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu, jest temat pszczół i takiego wyjątkowego wydarzenia, które rokrocznie odbywa się w Kaliszu. Panie Szymonie, jakby mógł pan troszeczkę więcej o tym działaniu właśnie na rzecz pszczół powiedzieć, co to za wydarzenie i czy w tym roku też się odbędzie?
Jasne, z tego wydarzenia jestem bardzo dumny, bo nie ukrywam, że udało mi się je osobiście wymyślić, zaaranżować i stworzyć od podstaw. No i to jest ten moment, kiedy właśnie samorząd województwa, ten Poznań przyjeżdża do Kalisza. Ja się z tego cieszę osobiście, natomiast wszyscy mieszkańcy Kalisza mogą z tego na co dzień w tym dniu skorzystać, ponieważ robimy bardzo dużo atrakcji. To ma być impreza przede wszystkim informacyjno-edukacyjna, ale także jest to wielki jarmark, powód do tego, żeby się spotkać. Mamy atrakcje dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Udało nam się to zrobić z dużym sukcesem przy Bazylice Świętego Józefa na tym placu. W tym roku to nie będzie możliwe. Wcześniej we współpracy z Muzeum Okręgowym Ziemi Kaliskiej udało się to zrealizować w rezerwacie na Zawodziu. Być może do tego miejsca wrócimy, być może poszukamy innego, ale na pewno chcemy, żeby taka impreza ponownie się w Kaliszu odbyła, bo cieszyła się nie tylko dużym zainteresowaniem, ale bardzo dobrą opinią ludzi, mieszkańców Kalisza w każdym wieku. Także na pewno będziemy do tego cyklu wracali.
Kiedy w tym roku planowane jest to wydarzenie? Bo powiedzmy, że w ogóle jak się nazywa to wydarzenie na rzecz pszczół, na rzecz propagowania tych pszczół właśnie w naszej części Wielkopolski?
Powód jest nieprzypadkowy, dlatego że w sierpniu przypada Wielki Dzień Pszczół. Jest to dzień światowy, a my stworzyliśmy wydarzenie, które się nazywa Wielkopolski Dzień Pszczół, które mniej więcej zgrywa się właśnie z tamtym dniem i staramy się zawsze, żeby się to odbyło w sierpniu, w pierwszym lub drugim tygodniu sierpnia. A działanie w zakresie pszczelarstwa, wsparcia tego kompleksowego jest także nieprzypadkowe, bo jako samorząd województwa w moim departamencie zajmujemy się tym od kilku lat. W tamtym tygodniu Zarząd Województwa po raz kolejny podjął uchwałę o tym, żeby kwotą 2 milionów złotych pszczelarzy z całego województwa wielkopolskiego wesprzeć. W tym roku kupujemy pokarmy dla pszczół, bo ten program ma takie dwie odnogi. Zaczęliśmy od wymiany węzy jeszcze kilka lat temu. Węza to są takie te plastry w kształcie miodu umieszczane w ulach. I ta węza przez lata była niewymieniana. To było bardzo, bardzo duże zaniedbanie, duży kłopot w tym zakresie. A co za tym szło, pasieka nie była zdrowa. Zdarzały się tam choroby bakteryjne, wirusowe. Teraz tak nie jest. Udało nam się wymienić właściwie całą węzę u każdego naszego beneficjenta, u każdego pszczelarza. I postanowiliśmy iść krok dalej. Teraz kupujemy pokarm dla pszczół, czyli kiedy zimą i wczesną wiosną tego pożytku jest najmniej, to chcemy tym pszczółkom dostarczyć pokarm z witaminami, ze składnikami mineralnymi, po to, żeby też były zdrowe i one, i cała pasieka.
Bardzo dziękuję za przybliżenie tej imprezy i rozumiem, że w sierpniu widzimy się w Kaliszu na kolejnej edycji Wielkopolskiego Dnia Pszczół.
Tak, już teraz zapraszam wszystkich Państwa. Będziemy robili to jak zwykle z wielką pompą i z jak najlepszymi efektami dla Państwa.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem w ramach cyklu W Kaliszu się dzieje był pan Szymon Wdowczyk, dyrektor Departamentu Rolnictwa i Rozwoju Wsi Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego w Poznaniu. Panie Szymonie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, Panie Mateuszu.